Proszę Państwa, a my dzisiaj zaczynamy nowy cykl i będzie to cykl pod hasłem Piąteczek Ploteczek. A naszą przewodniczką po tym czerwonym dywanie będzie Natalia Rzeźniczak. Dzień dobry, Natalia.
Dzień dobry.
Dzisiaj w nowej roli, proszę Państwa, przejrzymy, co się dzieje na świecie. I zaczniemy chyba od tego najbardziej słynnego rozwodu, jeżeli można tak powiedzieć, bo zdaje się, że Bennifer przechodzi już do przeszłości.
Przechodzi niestety ponownie do przeszłości, bo Jennifer Lopez razem z Benem Affleckiem, wiemy, że poznali się w 2002 roku.
<laughs> Ponownie.
No, byli jedną z najgorętszych par Hollywood. Niestety rozstali się, ale po 20 latach wrócili do siebie w 2022 roku. Wzięli szybki ślub w Las Vegas. No i wszyscy fani się ucieszyli, uwierzyli, że ta miłość istnieje i że czas nie jest w stanie jej zabić. No ale niestety 2 lata wytrwali ze sobą. Jennifer złożyła pozew rozwodowy w rocznicę, w ich drugą rocznicę, także tam mała szpileczka niestety była. No a na domiar złego albo niezłego nie podpisali intercyzy, słuchajcie.
Nie podpisali intercyzy?
Nie.
O, to się dopiero teraz zacznie.
Więc wszystkie pieniądze, które zarobili w trakcie ich małżeństwa, będą musieli podzielić, a jak się domyślacie, nie jest ich mało.
Ojej, ale to będzie długi, długi proces, podejrzewam, czyli się rozwodzić będą dłużej niż byli małżeństwem.
Tak myślę.
Ale kto to bierze śluby w Las Vegas? Las Vegas, Kac Vegas, stare polskie przysłowie <laughs> tak mówi, więc...
To prawda, no, lokalizacja im na pewno nie pomogła.
To po primo, a poza tym mi się wydaje, że oni się tam ustawiają, ci celebryci, że tam tak się łączą, rozchodzą, łączą, rozchodzą.
Tak? I że będą zarabiać na rozwodzie teraz. No może tak być, wypuści nowe
To w ogóle...
Może tak być.
perfumy, wiesz, rozwodowe na
O
Nagra
przykład.
właśnie, tak.
piosenkę.
<laughs> Nagra piosenkę, której opowie o złamanym sercu.
Rozwód Lopez.
Tak jest. No Jennifer Lopez ma trochę doświadczenia w tym, bo to jest jej czwarte małżeństwo, a piąte, 5 razy była zaręczona.
No proszę.
I bogata jest, czyli dobrze na tym wychodzi z tego wynika.
No tak jest. O pytanie, gdzie ona tych mężów znajduje, wiecie. No, teraz dziewczyny mają problem ze znalezieniem jednego, a ona znalazła 5.
<laughs> Z jednym. No wiesz, może cenią nie tylko jej kobiecość, ale także stan konta.
Bardzo możliwe.
No, przechodzimy do następnego tematu.
Ale przechodzimy dalej. To jest Selena Gomez. Selena Gomez to jest gwiazda Disneya. Być może tutaj będziemy mieli zdjęcie, to pokażemy Selenę. Gwiazda Disneya, która no, zarobiła bardzo dużo pieniędzy, została miliarderką już oficjalnie, nie tylko ze względu na produkcje telewizyjne i na swoje koncerty, no bo jest też piosenkarką, ale też posiada firmę kosmetyczną, więc no, dziewczyna jest bogata, jest młoda, bogata, ale słodko-gorzka historia, ponieważ Selena ma problemy zdrowotne, przeszła operację nerki i niestety nie może mieć dzieci.
O,
Więc bardzo podkreśla Selena, że bardzo chce być mamą, więc rozważa inne możliwości, między innymi adopcję.
Mhm. A to w przeciwieństwie do Taylor Swift, która woli koty, zdaje się, czy psy, nie wiem.
Tak jest. Taylor Swift być może tutaj pokażemy, ale pokażemy jej kreację.
a dlaczego ona zarobiła te miliardy, powiedzcie, bo tak sobie popatrzyłem, no i właśnie, na czym
Na czym zarobiła, bo też byśmy chcieli, tak?
No, gwiazda Disneya, ona występowała w tych produkcjach takich disneyowych dla dzieci, wiesz, tam grupa znajomych, śpiewali, tańczyli.
ona? O, ja durny, dlaczego dla dzieci nie występuję?
To już następnym razem,
Matko, już, ale po prostu
Albo
proszę Państwa.
tylko.
markę kosmetyczną, słuchaj, Karol, jeszcze możesz założyć, także tak
Pielęgnacja włosów na przykład.
To ci proponuję.
<laughs> Tak, tak, widzę się w tym.
Proszę Państwa, coś czuję, że jesienią na ulicach będzie nowy trend, bardzo taki glamour, trochę mroczny, bowiem Beetlejuice, zdaje się, robi wielką karierę za
A no właśnie.
Tak jest.
granicą, więc u nas także.
Druga część filmu 6 września weszła do kin. Ania zawsze jest na czasie z modą, więc wszystko się zgadza.
Tak.
Właśnie taki mroczny, czarny styl, gotycki.
Zobaczmy go w ogóle również. Monika Bellucci tak się pięknie w nim prezentuje.
Tak jest. Nie tylko Monika Bellucci, ale przede wszystkim no, przepiękna kobieta.
Cześć, Monika.
Pięknie się prezentuje. Była Winona Ryder, Jenna Ortega, dziewczyny właśnie tutaj.
O, właśnie tu widzimy zdjęcie grupowe. Na czym on polega, ten styl?
Więc on polega właśnie na takich troszeczkę mrocznych stylizacjach, czyli stawiamy na czarny kolor, o, widzimy burgund, tak, bardzo modny.
Bądź też bordeaux, właśnie burgund, który będzie bardzo modny tej jesieni.
Teraz przechodząc się po galeriach handlowych możemy zobaczyć, że
Skąd wy wiecie, co będzie za modny kolor tej jesieni?
No, takie mamy wyczucie modowe, wiesz, <laughs> z Natalią.
tak jest. No i widzisz największe gwiazdy, widzisz Monikę Bellucci, no więc to oznacza, że to będzie
O, proszę. Aha.
Burgund. A poza tym on taki właśnie jest trochę mroczny, to jest taka mroczna czerwień, prawda?
modne, no. Tak.
Czyli jak nie chcesz być na czarno, ale chcesz być w tym nurcie Beetlejuice'owym, czyli sok z żuka, no to wtedy zakładasz burgund.
Tak jest. Duże marynarki, troszeczkę szersze ramiona, tutaj podkreślona talia,
Tak. Klapy, takie ostre,
Tak.
tak.
gotyckie takie trochę, nie?
Tak jest. Właśnie to widzieliśmy, nie? Że
Tak.
Dobrze.
takie mocno zarysowane.
Natalka, jeszcze jedna, bo mamy mówić jeszcze o modzie w takim kontekście światowym, to jeszcze pokażmy naszą stylizację.
Tak jest. Video Music Awards, czyli VMAs 2024. Tutaj mamy Camilę Cabello. No tutaj też postawiła trochę, nie? Ania na taki gotycki styl.
No tak, gotyk, tak, tak.
Bardzo jej pasuje. Tutaj mamy mamę, kocią mamę Taylor Swift, <laughs> o której już wspomniałaś. I też są te elementy.
Ta ma dopiero kota, nie?
Zwolenniczka tam Kabali, tak?
Tak jest. Sabrina Carpenter to jest nowa, młoda gwiazda, która no, robi zawrotną karierę w bardzo krótkim tempie, piosenkarka.
Tak?
Orlando Bloom i Katy Perry. No Katy po ciąży wygląda fenomenalnie, musicie przyznać.
Ojej, a kiedy ona to dziecko urodziła?
No całkiem niedawno.
O rany. No to jest motywujące.
No i mamy Paris Hilton. Paris Hilton mamy, tak jest.
Paris Hilton. Słodko.
Paris Hilton niedawno zaczęła karierę DJ-a.
Ale tam widzę, że ta krawcowa tam nie zszyła jej wszystkiego.
Nie doszyła.
To tak specjalnie, to tak specjalnie.
Moja krawcowa, jak jej coś oddaje, to wszystko tam poszywa.
No i jeszcze na koniec, to raczej oddaję. No i ostatnia już informacja, proszę Państwa, bo warto być miłym, prawda?
Tak jest, warto być miłym, ploteczki ploteczkami, ale też mam dla was fajną ciekawostkę i dla państwa.
Mów, mów, od razu, tak.
W Nicei we Francji jest kawiarnia, która nagradza swoich klientów za życzliwość. Tak jak Ania powiedziała, nieżyczliwi klienci przychodzący do kawiarni i jak przychodzą z ponurą miną i mówią poproszę kawę, to muszą zapłacić 7 euro, słuchajcie. A jak ktoś przyjdzie miło, uśmiechnie się, powie dzień dobry, poproszę kawę z mlekiem.
S'il vous plaît, tak. Un café s'il vous plaît, czyli jedną kawę poproszę, to masz 4,25. A jak mówisz un café...
Chciałbym widzieć w Polsce <laughs> takie kawiarnie, które by poszły tym trendem.
To masz...
A czekaj, a tam na dole, tam...
I jacy byśmy byli uprzejmi, oj, jacy byśmy byli uprzejmi. A jeszcze do tego dodać na przykład bilety do tramwaju, jak jesteś uprzejmy, to płacisz na przykład tam X, czy albo w ogóle nie płacisz, to wszyscy, o dzień dobry, może pani usiądzie, o,
A może to jest
Ale zobacz,
dzień dobry.
sposób.
jaki świat byłby przyjemniejszy.
To jest
Czyli wracamy do savoir-vivre, do kultury osobistej, do tego, żeby być miłym dla innych bezinteresownie, prawda?
Tak jest.
na sam przód kultura osobista.
Tak jest. Warto być uprzejmym, warto być miłym, warto się uśmiechać, co dobro wraca. Tak mówią.
Tak, oby tak było.
Więc tak podsumujmy dzisiaj.
Dziękujemy ci, Natalia. Uważamy, że wspaniały piąteczek ploteczek.
Podoba mi się ten piąteczek, ploteczek, a nasza plotkarka śliczna jest jeszcze, że tak powiem, inspiracją dla mnie, że jak już następny będzie piąteczek, ploteczek, to już będę czekał.
To była przyjemność dla mnie, że mogłam tutaj wam szybko zrelacjonować i poplotkować z wami te kilka minut.
A widzisz? Mam nadzieję, że Państwo też. Dla nas, Natalia, też uważamy, że to udany bardzo debiut naszego nowego cyklu.
Bardzo wam dziękuję.